Siemanko, witajcie na kanale GiT, Gracze i Testerzy. Z wami dzisiaj Doman i Burzyk i smartfon, który nazwaliśmy patelnią, a panie nazwałyby go lusterkiem. Adson od razu będzie mógł się przejrzeć, przygładzić swoją czuprynę. Każdy z nas może to zrobić, nawet Burzyk.
No ja mogę czapeczkę poprawić. Ej, ale naprawdę to jest, to jest, to jest lustro.
Czapeczkę poprawić. To jest idealne lusterko.
No zobaczysz, co ja widziałem.
Zobacz, co ja widziałem.
Co widziałeś?
Zresztą.
Zobaczymy, co widziałeś. Xperia X Z Premium trafiła na nasz kanał. Wiele osób nie mogło doczekać się smartfonów, więc trochę ich testujemy. No słuchajcie, zdecydowanie, niestety, ale nowa Xperia odbiega standardami od flagowców. G sześć ładniejsza, bezramkowy wyświetlacz, S osiem bezramkowy wyświetlacz, H T C, Huawei, no wszyscy niestety, ale wyprzedzili mocno Sony, jeżeli chodzi o, o front przede wszystkim, bo to teraz pokazujemy.
Tak, jeśli chodzi o wygląd, nie tylko zresztą frontu, ale całej, cała bryła i krawędzie i wszystko, to Sony w moim prywatnym rankingu zajmuje niechlubne ostatnie miejsce, minimalnie wyprzedza je G sześć. Minimalnie, bo też nie jest zbyt piękna, ale to już jest...
No ale G sześć ma tutaj chociaż, wiesz, fajnie zagospodarowaną przestrzeń.
No tak, ale, ale no ja mam prawo do swojej opinii. G sześć jest dla mnie przedostatnia. Wszystkie i Huawei, i Honory, i, i chińskie marki, no wszystko po prostu wygląda ładniej od, od tego telefonu. No to co do tego nie mam wątpliwości.
Słuchajcie, ekran pięć i pół cala na froncie. Niezagospodarowana jest ta przestrzeń jak należy. Dużo miejsca nad, pod wyświetlaczem, ale mamy głośniki stereo, więc jakoś jeszcze dobra niech będzie.
Kolosalnie dużo. <laughs>
Logo Sony oczywiście, frontalny aparat, tutaj mamy trzynaście megapikseli, zestaw czujników, no i też możemy się trochę tu przeglądać. Jak sobie selfie robimy, to, to wszystko będzie widać tutaj w tej ramce na górze.
No tak, jakby nie było widać na wyświetlaczu.
Tak, ekran pięć i pół cala, a wymiary tego urządzenia sto pięćdziesiąt sześć milimetrów na siedemdziesiąt siedem na siedem i dziewięć dziesiątych milimetra grubości. No cienki to on też zdecydowanie nie jest.
No nie, najsmuklejszy nie.
Może, może i te krawędzie są faktycznie zaokrąglone, dzięki temu trochę będzie lepiej nam smartfon leżał w dłoni, ale to i tak nie ratuje sytuacji klockowatości takiej e, patelni trochę, nie?
Są delikatnie. Mhm. Tak, dla mnie to jest po prostu cegła.
Patelnia, cegła, a dlaczego patelnia, to moglibyśmy sobie paletką jak od ping-ponga. Ty byś miał paletkę od ping-ponga, jakbym miał Sony Xperia X Z i jestem gotów się założyć, żebym cię pokonał.
To prawda, jakby się rotację nadawało. Ogólnie, jeśli całkowicie czysta jest ta tylna e, klapka, nazwijmy, to wygląda jeszcze dość nieźle, ale jak już pojawiają się na niej mm, odciski palców, to jest po prostu kompletna tragedia.
No niestety. I rysuje się też trochę.
To na tyle.
Rysuje się też trochę.
Uśmiechnij się, panie Doman.
Mamy tutaj oczywiście logo Xperia, oznaczenie N F C, główny aparat dziewiętnaście megapikseli, jest też dioda doświetlająca.
I strasznie się palcuje.
Strasznie się palcuje i niestety, ale też się rysuje. Już parę redakcji zwiedził, niektórzy nie dbali. Za moich czasów żadna ryska nie doszła, ale podejrzewam, że tutaj ktoś ostro testował, skoro są aż takie rysy, które da się pod paznokciami wyczuć.
Mhm.
Co jeszcze na krawędziach? Na lewej włącznik, regulacja głośności.
Na prawej.
A, przepraszam, na prawej. Perspektywy mi się zagubiły. Na prawej włącznik, regulacja głośności i mechaniczny spust migawki aparatu. To jest bardzo fajne, bo dzięki temu można wygodnie robić zdjęcie, ale, ale, ale pod wodą nam się nie przyda, bo pełnej wodoszczelności Xperia X Z Premium nie da.
To akurat okej.
Ona jest odporna na zachlapania, na strugi deszczu, jakieś tam inne tego typu elementy, ale jakbyśmy ją wrzucili do wanny, no to nie wiem, czy, czy by wytrzymała, dlatego tego testować nie będziemy.
Mhm. No właśnie, może właśnie przez ten port U S B, bo jest całkowicie odsłonięty.
U S B typu C, U S B typu C w dolnych partiach, mamy też tutaj jeden z mikrofonów. I tutaj ciekawostka, moi drodzy, to jest akurat bardzo fajne. Mamy tackę, pod którą kryje się miejsce na kartę microSD, oddzielnie na kartę SIM również, więc dzięki temu, dzięki temu, jak będziemy chcieli sobie włożyć kartę na plastik, a co to ma być, no?
Plastik. No nie wiem, w większości telefonów flagowych są z reguły właśnie aluminiowe.
Krawędzie są plastikowe. <laughs> No nie, to jest, to jest plastik niestety.
Ojej, no coraz większe wpadki.
Plastik. Amelinium jest na górze i na dole. Yy, dzięki temu, jak będziemy wyciągać microSD, no to nam po prostu się smartfon nie wyłączy, bo karta nano SIM cały czas będzie włożona. Na górnej krawędzi znajdziemy już drugi mikrofon, znajdziemy też gniazdo audio. Fajny przetwornik, sporo dodatkowych funkcji, pokażę to Wam za chwilę w systemie. No i tak jak mówiłem, góra, dół aluminium, krawędzie, niestety plastik, przód, tył to jest teoretycznie, teoretycznie szkło.
Tworzywo sztuczne. Chyba szkło.
No ale czy z drugiej strony szkło by się tak rysowało, aż tak bardzo?
Wszystko zależy od jakości, jak zwykle.
Ale te, zobaczcie.
Nie, i w tym momencie już wygląda znowu tragicznie.
Palce zostają i, i, i niestety, ale nawet jak się będziemy chcieli przejrzeć, no to,
<laughs>
Jak złapałem ostrość, to ruszył.
To z odciskami palców się przejrzymy.
to się będziemy z odciskami palców. A, jeszcze jednego nie dodałem. Włącznik pełni funkcję też skanera linii papilarnych.
Aha, krawędziowy?
Krawędziowy.
No to ciekawe.
Zapomniałem o tym wspomnieć. Taka mała ciekawostka. No niestety, drogie Sony, bardzo ceniłem, lubiłem was przez lata. Xperia, tak, za wygląd przede wszystkim, no ale teraz, no niestety, ale
Za wygląd przede wszystkim byli fajnie. To jest chyba najbrzydszy telefon od dawna.
najbrzydszy flagowiec w tej chwili, który jest dostępny na rynku.
Tak, i najbrzydszy telefon Sony od dawna.
Smutne to. Smutne to, ale czas trochę opowiedzieć o ekranie.
I zmienić y, projektanta.
Ekran w Xperii X Z Premium to, tak jak mówiliśmy, przekątna pięć i pół cala. Zdecydowanie bezramkowy nie jest, ale to ekran cztery K z rozdzielczością trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. H D R też podobno jest. Tak, widzę, że się przyglądasz, szukasz tego cztery K.
Nie za bardzo widzę.
Nie zobaczycie tutaj cztery K z jednej prostej przyczyny. cztery K uruchamia się tylko w dedykowanych aplikacjach, tylko gdy odtwarzamy filmy w cztery K, gdy jakaś aplikacja wspiera to cztery K, no to powiedzmy, że będzie to, nie wiem, YouTube, pewnie Netflix, jak mamy cztery K, pewnie Amazon Prime, jak mamy tam cztery K.
Może nowa wersja Androida będzie miała cztery K.
No, jestem ciekaw, jak to wypadnie. No, jest tego jeszcze troszkę, nie będę teraz wam tutaj mieszał w głowie i wszystkiego wszystkiego podawał, no ale niestety, niestety, ale tutaj mamy cały czas Full H D i tam, gdzie to Full H D nie jest obsługiwane, to po prostu no tak, tak to wygląda. Ale z drugiej strony, jakby było cały czas cztery K, to obawiam się, żebyśmy nawet pół dnia z tym smartfonem nie wytrzymali.
Mm, na pewno.
Jesteśmy w zakładce wyświetlacz, więc wiadomo, że jasność automatycznie będzie tutaj ustawiona albo manualnie, inteligentne podświetlenie. Możemy, jak na Sony przystało, zmienić też gamę kolorów i kontrast standardowy, ale Burzykowski pewnie by super żywych ustawił i jest, jest faktycznie różnica.
Pewnie tak.
Widać to po tym obrazku, my zostaniemy przy standardowym. Możemy też zmienić jak zawsze w Sony balans bieli. Jeszcze troszkę tych opcji tutaj jest. Rozmiar wyświetlacza nawet można ustawić. Wiecie, co mi się podobało? To, że w Samsungu S osiem mogliśmy sobie rozdzielczość normalnie na pulpicie zmieniać, nie?
Mhm.
I to, to było, to było bardzo fajne zastosowanie. Chciałbym zobaczyć, jak cztery K wygląda na ekranie startowym, jaka jest różnica, jakbyśmy postawili przy sobie
Pokaż kilka tapet, bo
jakbyśmy postawili przy sobie bezpośrednio cztery K i Full H D.
przejedźmy się po tych kolorach różnych.
Może te takie szalone jakieś ustawimy.
No, weź tam kilka. Tylko ustaw, a nie tak tylko sobie klikasz.
Tu który chcesz?
Tam było ładne do...
Ten?
Nie.
Ten?
Nie, do w prawo. O, może być.
To?
No nie, kolory ma bardzo ładne, muszę przyznać.
Nie no.
Tu pod tym względem nie można się przyczepić.
Jeżeli chodzi o samą jakość wyświetlacza, jeżeli chodzi o kontry, kontrast, biel, tak, kąty widzenia są świetne, minimalne, maksymalne podświetlenie, tylko po prostu to, że mamy cztery K w specyfikacji, a Full H D tak naprawdę jest cały czas tutaj ustawione.
Mhm, kąty widzeniowe. Ja patrzę prawie ze stu siedemdziesięciu stopni i widzę wszystko. To trochę marketingowe takie cztery K.
Poza tym naprawdę, naprawdę wyświetlacz fajnie wypada. No i dobrze reaguje też oczywiście na nasz dotyk. Mamy też tryb rękawiczki tutaj dostępny, co w zimę zwłaszcza może się przydać.
No, szczególnie podczas naszych nagrań.
Bezpośrednie zestawienie L G G sześć i Xperia X Z Premium. Tutaj pięć i pół cala, tutaj pięć i siedem dziesiątych cala. Zobaczcie, ile L G jest mniejszy.
I ma większy wyświetlacz.
Ma większy wyświetlacz. Góra-dół od razu widać na gołe, na, go, na gołe oko widać od razu, że, że przestrzeń jest, jest większa.
Nie no, szczerze, przy tej Xperii to ten L G wygląda prześlicznie. No niestety, w tym pojedynku na wygląd, wygląd wygrywa G sześć.
No i tyle. Na pokładzie X Z Premium oczywiście Android, jest to wersja siedem jeden jeden, Nougat, tak się on chyba nazywa.
Nougat.
Nougat, Nougat, jak kto woli. Słuchajcie.
Noga.
<laughs> Nakładka Sony od lat wygląda praktycznie tak samo. Ja wiem, że tam się pewne funkcjonalności zmieniają, że tam jakieś różne, różne opcje, różne opcje są zmienione, ale w gruncie rzeczy to cały czas jest ten sam system z pewnymi modyfikacjami oczywiście, które wraz z każdym Androidem się zmieniają, ale cały czas mamy dodatkową szufladkę z aplikacjami. Z tego Sony akurat nie zrezygnowało. Klasycznie też wyglądają te wszystkie dostępne tutaj ikonki, ikonki i jakieś różne aplikacje.
Pouruchamiaj kilka rzeczy na raz.
No zobacz, że to się wszystko szybko uruchamia, nie? To tutaj nie możemy się przyczepić, mamy cztery gigabajty ramu, na, na pokładzie za chwilę więcej opowiem Wam o, o samych podzespołach. Szybko uruchamia się też aparat, naprawdę bardzo szybko się uruchamia.
A poprzeskakuj teraz między jednym a drugim.
Między czym aparatami?
No nie, między, między, między aplikacjami uruchomionymi.
No to masz, zobacz, jak szybko sobie.
No i weź jakąś tam powłączaj, zobaczymy jak, jak szybko reagują.
No tutaj sobie włączymy.
O, tu, tu to akurat jest... <laughs> Eee, ale ładnie, szybko poszło.
Co, jeszcze się raz włączyło? No ale szybko się uruchomiło, szybko się włączyło. Ma oczywiście ten system trochę tych dodatków, które, które w Sony są zawsze obecne. Nie będziemy na pewno narzekać na, na Wi-Fi, nie będziemy narzekać na, na Bluetooth, który jest tutaj dostępny, a mamy dokładnie Bluetooth pięć już. Podobno jest różnica, ja jeszcze nie miałem okazji tego dokładnie przetestować, jeżeli chodzi o zasięg, jeżeli chodzi o, o jakość tego połączenia.
Mm.
Mamy oczywiście N F C, mamy L T E, mamy dobrze działający G P S, no jest wszystko, pełen pakiet, pełen pakiet sensorów różnych innych. Możemy nawet sobie motywy zmienić tutaj dowolnie, jak na, jak na Sony przystało. Ustawienia dźwięku też to będzie bardzo ciekawe, bo słuchajcie, moi drodzy, jest tutaj sporo takich dodatkowych opcji, jakieś D S E H X, poprawia jakość skompresowanych plików, Clear Audio Plus, mamy
D S E. Podejrzewam, że to się może czytać D C.
D C E E, a nie będzie D S E, efekty dźwiękowe, dynamiczny normalizator, no, na słuchawkach też zwłaszcza to usłyszymy. A skoro mówię o dźwięku, no to muszę pokazać po prostu, jak sobie radzi Xperia X Z Premium, bo mamy tutaj w końcu głośniczki na froncie stereo i jak zawsze, to co?
To dawaj tego rockowego.
Jak on się nazywał?
Montaż Rock. Montage Rock.
Montage Rock. Dobra.
Popromujemy teraz inne kanały.
To może odpalimy epizod trzy. Jakiś tam nowy, nowy utwór.
Może być. Nowy utwór. Daj dobrą jakość.
Słyszysz, jak się niesie muzyczka, to pięknie. Może go położę tutaj, słuchajcie, żeby pokazać ten, ten dźwięk.
No właśnie.
Dobra, ustawiliśmy maksymalną głośność. Tak, głośność alarmu ustawiłem maksymalną.
<laughs>
Już to w ogródku mi średnio działa zasięg Wi-Fi, więc troszkę zmniejszę jakość i tak tego wy nie będziecie słyszeć.
Zasięg.
My też są...
My chociaż posłuchamy.
Teraz w ogóle to się przestaje. Jak tu się jakiś filmik godzinny, kurde, wczytuje. Dobra, wezmę jakiś The Last. Ale piosenkę odpalę, ale słuchać od razu.
No i dobrze, no ballada rockowa, ale nawet ładnie brzmi. <clears throat> Nie umniejszając pewnemu laptopowi, ale gra prawie tak samo jak w tym laptopie.
Ja bym powiedział, że ładnie.
<laughs> Albo nawet ładniej. Nie, fajnie, nawet przy takich rockowych brzmieniach nawet, nawet to wygląda. I nawet nieźle brzmi. Stereo jest udowodnione palcami zakrytymi. <laughs>
Czyściutko słychać wokal.
Jest ładnie, jest ładnie. Jesteśmy na powietrzu, w domu na pewno byłoby jeszcze fajniej.
Nie, Sony akurat jeżeli chodzi o sprzęt nagłośnieniowy, jeżeli chodzi o nagłośnienie smartfonów, to jest po prostu coś genialnego.
Tak. To zawsze dawało radę, prawda? Jedziemy dalej.
Oczywiście jedziemy dalej. Głośniki zdecydowanie na plus. To może co, przejdziemy do podzespołów, prawda? Adson tutaj się ładnie ustawia. Ja jeszcze dodam, że L T E Cat szesnaście, G P S z GLONASS, bo tego, tego wcześniej nie uzupełniłem. No i mamy, słuchajcie, na pokładzie Snapdragona.
Przechyl troszeczkę do tyłu. Nie. O.
Tak? Mamy na pokładzie Snapdragona osiemset trzydzieści pięć z Adreno pięćset czterdzieści. cztery gigabajty ramu też. O baterii powiem za chwilę. Smartfon, co jest bardzo istotne, nawet pod mocnym obciążeniem się nie przegrzewa.
Wszystkie sensory, jakie tylko można sobie wyobrazić, które są nam potrzebne w smartfonie. Wszystko to tutaj się znalazło. No sami widzicie, że, że działa szybko. Ja w ogóle, wiecie, opowiadałem o dźwięku i nie pokazałem wszystkiego, co chciałem pokazać. Jaka pamięć jest tutaj. A, możemy też sobie inteligentnie pamięć oczyszczać, możemy zwalniać miejsce. Sporo jest takich dodatków, które podczas użytkowania się przydadzą. Ekran bogaty i zabezpieczenia. Tutaj możemy oczywiście uruchomić blokadę odciskiem palca. Dobra, potwierdzimy jeszcze Androida siedem jeden jeden. Co byśmy nie pokazywali, to i tak wszystko będzie wyglądać tak jak w innych smartfonach Sony. Wiadomo, trochę się ta nakładka zmienia. Wobec czego? Wobec tego, powyższego, poniższego, wynik Antutu sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć. No fajny wynik. Widać, że Adreno, widać, że Snapdragon osiemset trzydzieści pięć po prostu daje tutaj radę i robi swoje.
No to prawda. Jeśli chodzi o wydajność zarówno w aplikacjach trzy D, jak i w systemie, to do niczego nie będzie jak się przyczepić.
Ustaliliśmy już, że matryca, że ten ekran wygląda genialnie, co potwierdza też Asphalt osiem. Oczywiście, no, co do płynności, to tutaj nawet nie ma co komentować, że takie gry będą chodzić świetnie. Zaraz się rozdupczę na pewno, ale mówię, jakość tego ekranu i crash, i koniec, i starczy grania.
Wrek.
Pięknie wygląda. Aparaty w tym smartfonie to trzynaście megapikseli na froncie ze światłem dwa zero, jak do selfie. Świetny, możemy też sobie dłoń wyciągnąć, powinno wykryć. Tylko to trzeba się lepiej trochę ustawić, żeby zrobić, żeby zrobić to, twoją mordę wykryło.
No, chyba złapało coś tam.
Żeby zrobić coś takiego, od razu widać, że pod światło chce nam zrobić jakieś o, samowyzwalacze możemy też na, na froncie ustawić, ale z samowyzwalacza nie będziemy korzystać. Jeżeli chodzi o ustawienia, które tutaj możemy podejrzeć, no to rozdzielczość widać trzynaście megapikseli, kolor, jasność można zmienić, są też ustawienia manualne. Wideo nagrywane jest na froncie Full H D, jak na moje oko. No job twoju mać! Na moje oko to jest trzydzieści klatek na sekundę. No fajnie nawet to wygląda, jeżeli chodzi o wideo na froncie. No ale przeskoczmy na główny aparat. Tutaj dziewiętnaście megapikseli, też światło dwa zero, konkurencja wypada lepiej. No i niestety, ale w kiepskim świetle Xperia X Z Premium radzi sobie mocno przeciętnie. To jest mocna bolączka smartfonów tego producenta. Efekty, które są tutaj dostępne, efekt A R, panorama, cztery K. Możemy nagrywać, naprawdę fajna jakość, jakieś różne efekty kreatywne. To, co nas bardziej... Szlak by to trafił. To, co nas najbardziej interesuje, to nie tylko te opcje, które można tutaj zmieniać. Kolor, jasność. Zobaczcie, troszkę tego jest. Nas interesuje też to, że, słuchajcie, wideo jest tutaj nagrywane również w slow motion, ale i w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Kręciliśmy jeden z testów Xperia X Z Premium, to było porównanie J B L-a i Muvo jeden C od Creative'a. Test wypadł naprawdę ładnie, jeżeli chodzi o stabilizację, jeżeli chodzi o kolory, możecie sobie cały zobaczyć, tam podejrzeć. No i slow motion.
Cóż, nagrywanie w dziewięciuset sześćdziesięciu klatkach na sekundę w siedemset dwadzieścia p to jest to bardzo zwolnione tempo. Ale niestety działa to tylko w odpowiednim miejscu, w odpowiednim momencie, który wybierzemy. Są różne tryby tego bardzo zwolnionego tempa. Jest też po prostu nagrywanie w siedemset dwadzieścia p i stu dwudziestu klatkach na sekundę. Powiem tak, jeżeli chcecie złapać taki super moment tego bardzo zwolnionego tempa, no to musicie się trochę niestety nagimnastykować. My próbowaliśmy. My próbowaliśmy. Kurwa, ile selfie narobiłem. Próbowaliśmy. O, Adson rzucał nogą dzika. Próbowaliśmy. <laughs> Próbowaliśmy. No i niestety, ale nie zawsze w odpowiednim momencie nam się udało, ale faktycznie jak wskoczymy w ten moment największego slow motion, no to wygląda to imponująco. Rozbryzgująca woda, jakieś... <laughs> Karacica tam poleciała. <laughs> Rozbryzgująca woda, jakieś inne... O, tutaj siekierka, proszę bardzo, jakieś... Trzy, cztery. No trzeba po prostu złapać odpowiedni moment, trzeba to wyczuć.
Ale to i tak nie jedyny minus, bo największy tego minus jest taki, że przez dosłownie ułamek sekundy tylko nagrywa w aż takim zwolnionym tempie, więc
Tak jest. dziewięćset sześćdziesiąt klatek niestety nie mamy.
nie wiem ile to jest, może pół sekundy, a może nawet ćwiartkę sekundy.
No już jak będziesz leciał z siekierą.
Ja tam z garażem walczę w tle. <laughs>
Zobacz, Jadson za szybko włączył i ja macham siekierą. Siekiera leci.
Tak, i przyspieszę akurat w tym momencie, kiedy będzie ważne.
O.
Ale jakie tempo ty w ogóle miałeś tego uderzenia?
Ja sam zrobiłem slow motion.
<laughs>
Zrobiłem slow motion do slow motion. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zdjęcia jednak w dobrym świetle, jeżeli chodzi o filmy w dobrym świetle, naprawdę nie przyczepimy się do szczegółowości, nie, przy, nie przyczepimy się do kolorów, aczkolwiek jeżeli porównamy zdjęcia bezpośrednio, jeżeli zestawimy je z innymi flagowcami, no to chociażby Samsung S osiem, te zdjęcia są dużo bardziej nasycone, jeżeli chodzi o kolory. Tutaj wypadają tak troszkę, troszkę blado. Przetestowaliśmy Xperia X Z Premium od Sony i mamy bardzo mieszane uczucia. Panie Danielu, reasumując, wygląd Sony zatrzymało się w miejscu i niestety nie widać widoków, nie ma widoków na to, że ruszą jeszcze z kopyta.
Mhm. Perspektyw nie ma. Nie no, wygląd jest akurat in minus, chociaż jest to oczywiście rzecz, kwestia gustu wszystko, ale nam się zdecydowanie nie podoba. Jest to najsłabiej wyglądający smartfon ze wszystkich flagowców na pewno.
Świetny ekran z H D R-em, nawet to Full H D daje radę, jest po prostu wyśmienicie, jeżeli chodzi o kolory, jeżeli chodzi o kontrast i inne tego typu, nawet w słońcu możemy spokojnie korzystać. Kolejny element, system. Chodzi bardzo płynnie, jest dobrze wyposażony, ma masę dodatków, yy, dużo jeszcze funkcji, których po prostu nie omówiliśmy, słuchajcie, bo tego jest tak dużo, że nie będziemy tego przedłużać, nie będziemy, nie będziemy wszystkiego dokładnie prezentować.
Ile pamięci wbudowanej?
cztery giga, a ile pamięci wbudowanej? trzydzieści dwa giga, ale oczywiście na dane mamy tam nieco ponad chyba dwadzieścia. Dobra, slot na kartę jest.
Ale slot na kartę jest.
Czekaj, jak już powiedziałeś o tej pamięci, to ja tam wejdę.
A miało być takie ładne podsumowanie.
Pamięć, zaawansowane, pamięć masowa.
Pokrzywa mnie smyra po szyi.
O nie, poczekaj, panie, spokojnie. sześćdziesiąt cztery giga mamy.
No tak to jest cię o coś zapytać.
Dlatego dobrze, że zajrzałem. Akumulator, który się znalazł w tym urządzeniu, to dokładnie wam zaraz powiem, trzy tysiące dwieście trzydzieści miliamperogodzin. Cóż, jak na takie urządzenie nie jest to mały akumulator, całkiem spory, no ale jak, jak na jego gabaryty, no to Xiaomi robi smuklejsze smartfony i ma cztery tysiące miliamperogodzin jeszcze w mniejszym urządzeniu.
Ale jak na jego gabaryty, to mógłby być większy.
Jak się to przekłada na czas pracy akumulatora?
Dokładnie.
Słuchajcie, jak korzystamy sobie na co dzień, nie wiem, oglądając jakieś filmiki, przeglądając sieć, korzystając z portali społecznościowych, to cały dzień spokojnie nam wytrzyma. Screen on time to jest około cztery i pół godziny, to jest też naprawdę dobry wynik jak na takie urządzenie, no ale cały czas trzeba mieć na uwadze, że mamy tutaj Full H D. Aparaty. Front świetny, możemy robić naprawdę genialne selfie. Z tyłu też e, dobra jakość, też dobra szczegółowość. Ładnie nawet nagrywa w Full H D i w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Ładnie kręci.
Slow motion bardzo fajne, ale jeszcze nie ta technologia, bo niestety mamy ćwierć sekundy, żeby zarejestrować w tym maksymalnym zwolnionym tempie.
To jest straszne. To jest świetne, to jest po prostu takie slow motion, jakiego nigdy w życiu nie widziałem.
Ale wymaga jakiejś dużej perfekcji i dużej dozy szczęścia, żeby uchwycić akurat ten moment, na którym najbardziej nam zależy.
Trzeba po prostu ten smartfon idealnie wyczuć, żeby z tego slow motion korzystać.
No chyba tak.
Szkoda, szkoda, bo dziewięćset sześćdziesiąt klatek w siedemset dwadzieścia p. Zaraz może odbije się na patelni, jak Acyn próbuje ziewnąć. <laughs> No ale ta funkcja lusterka też jest bardzo, bardzo ciekawa. Dobra wydajność, jeżeli chodzi o benchmarki, jeżeli chodzi o gry, codzienną pracę. Bardzo dobrze działające mikrofony, głośniki stereo też to jest fajne. To, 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 to trzeba podkreślić.
Jakość połączeń, nawigacja, wszystko bez zarzutu. Tutaj no, nie mogłoby być inaczej.
No i jeszcze jest jedna rzecz, o której wa- warto powiedzieć. To jest cena.
Jedna rzecz, dla której warto żyć.
Cena, hajsy i nie zmienia się nic. Dla hajsu się żyje niestety, tak, taka jest prawda. <laughs>
<laughs> Nie demotywuj ludzi.
Bez hajsu się by nie przeżyło.
Dobra, ile cena?
Chociaż może na bezludnej wyspie. Około trzy tysiące dwieście złotych musimy za taką patelnię zapłacić. No drogi, te fale są tańsze. <laughs>
<laughs> A zestawmy to z konkurencją. Ile kosztuje S osiem?
Około trzy i pół tysiąca.
L G G sześć?
L G G sześć już bardzo mocno cena spadła. Już grubo poniżej trzy.
Wcale się nie dziwię.
Już grubo. L G G sześć to jest świetny smartfon, nie obrażaj pan.
No nie, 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 nie.
To jest bardzo dobry smartfon.
Jeśli chodzi o wyświetlacz i budowę, fajniejszy niż, niż Soniacz.
Tak. I kosztuje już mniej zdecydowanie niż trzy tysiące złotych. Nie pamiętam dokładnej ceny, ale, ale ostro już spadła cena G sześć.
Sądzę, że Burzyk za zdjęcia z Cejrowskim to by złotówki złamanej za niego nie dał.
No ale, ale właśnie, to jest problem też Xperii, bo Xperia tak jak i G sześć w kiepskim świetle, w sztucznym świetle, te smartfony radzą sobie słabo.
No, słabiutko.
Samsung, Huawei, no biją tutaj niestety nawet H T C U jedenaście bodajże, z tego co się nie mylę, no to w gorszym świetle radzi sobie bardzo fajnie. No moglibyśmy tak jeszcze opowiadać i opowiadać, ale zaraz powiedzą, że znowu zagaduję, przedłużam i ten. A może was jeszcze trochę zagadam, co chcecie? Coś jeszcze się dowiedzieć o tym smartfonie, czy już wszystko wiecie?
Wszystko wiemy. Kupiłbyś za trzy dwieście, czy kupiłbyś co innego?
A wiesz, że można do niego też pada od PlayStation cztery podpiąć?
I co z nim zrobić? Grać w asfalta?
Grać. <laughs> Tak, grać w asfalta. Nie kupiłbym tego smartfona, niestety. Niestety bym go nie kupił.
Znajdą się zwolennicy na pewno, ale no, my do nich w tej cenie nie należymy.
Znaczy wiesz co, jeżeli tutaj byłoby to slow motion dziewięćset sześćdziesiąt klatek, nawet przez trzy cztery sekundy, tak jak mówiłeś, to ja bym się zastanowił, bo wydajność świetna, obsługa, wygodnie się nawet obsługuje.
O, to tak, to wtedy, o. Nawet przez dwie niech by było. To, to wtedy, to wtedy byłoby warto.
Gotów byłbym się poświęcić na ten wygląd, który mi się nie podoba, żeby mieć to slow motion, bo jest genialne, po prostu genialne w tym ułamku sekundy.
Mhm.
No ale poza tym niestety ja osobiście kupiłbym sobie S osiem, tylko że jest za droga. <laughs>
Ale niewiele droższa niż to.
No nie wiem, nie, S osiem to jest w ogóle podobne, bo S osiem Plus jest trzy i pół tysiąca.
Droższa, no właśnie.
No, czyli S osiem wypada podobnie cenowo. No i odpowiedź już pozostawiam wam. Wy musicie się zastanowić, czy wam się taka cegiełka, taka cegiełka podoba.
Tak jest. Makka, daj znać, czy wolałbyś to, czy wolałbyś OnePlus trzy T.
Czy Xiaomi Mi sześć?
<laughs> Czy Xiaomi Mi sześć.
Jeszcze jedno jest. Wiecie jeszcze jakie są dodatkowe funkcje?
Guzik w bajce.
Dobra, teraz jeszcze szybko powiem, jakie są dodatkowe funkcje. Muszę. Kopia lustrzana ekranu z Miracastem, serwer multimediów. Mamy tutaj też szybkie uruchomienie aparatu przez dwukrotne wciśnięcie łącznika. Jest jeszcze, słuchajcie, tutaj jak sobie przyłożymy do... Ktoś chyba mówi, żebym skończył. <laughs> Jak sobie przyłożymy, słuchajcie, słuchawkę, jak ktoś dzwoni, to się odbierze automatycznie. I takie są funkcje dodatkowe między innymi.
Aha, bez naciskania przycisku.
Robisz taki Memory pięć.
Siara.
A no i jeszcze tam jakieś są dodatkowe aplikacje Sony, ale już nie chcę się tego...
Wąski, jak ty mnie teraz zaimponowałeś tymi dodatkami.
A, wiedziałem, że, że cię zainteresują te wszystkie dodatki, nie? Halo? Halo, mama, co na obiad?
<laughs> Dobrze, mamusiu, kupię ziemniaczki. <laughs>
Kefir też? No dobra, to jeszcze wezmę trochę czosnku marynowanego. Siemano.
Na razie. Ale ja lubię wodę.
No to pojedziemy już za tydzień nad wodę.
Chuja, bo za tydzień znowu będzie w chuj do nagrania.
Co będzie do nagrania?
No kurwa, wyślemy, już mamy rzeczy kolejne.
Przekładamy, za tydzień zrobimy sobie urlop. No zobacz, ile nagram.
A kiedy nagrasz z Bogusią tą lokówkę?